Witam Was w kolejnym filmie na kanale, a dzisiaj jest jubileuszowy 50. odcinek z 4Life'a, a w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, co 4Life przygotował na zimę i świąteczny okres. A więc tak, pierwszą rzeczą, jaką dodali, jest śnieg na serwerze, który jest już standardem na 4Life'ie i to nie jest zwykła tekstura, tylko faktycznie zmienili handling i pojazdy się ślizgają, więc uważajcie, bo są częste wypadki. Oczywiście można śnieg wyłączyć w ustawieniach graficznych, klikacie F5, zjeżdżacie na dół, ustawienia graficzne i jest intensywność padającego śniegu, można albo całkiem wyłączyć, lekko, mocniej, ja mam na 5, śnieg na podłożu można całkiem wyłączyć. Kolejna rzecz jest to praca sezonowa, odśnieżanie ulic. Pracę można rozpocząć w SF, obok ładowarek dla elektryków, Bayside Marina, Las Payadas, obok LV, w Blueberry, w Palomino Creek, więc jest dużo tych punktów. Zajedziemy oczywiście zobaczyć. I ostatnią rzeczą świąteczną, jaką dodali, jest kalendarz adwentowy. Klikacie F5, tutaj na choineczkę jest kalendarz adwentowy i można odbierać. Ja dzisiaj dostałem 850 pelenów, wczoraj też, ale w pierwszego dnia dostałem 10 gwiazdek do losowania, a we wtorek bon na zmianę koloru felg, więc można ciekawe ten zdobyć różne prezenty. Żeby odebrać, trzeba przegrać 30 minut na serwerze, a jak się nie odebrało z poprzedniego dnia, bo nie wiem, ktoś zapomniał, to po godzinie można odebrać też, więc fajnie. Nie trzeba codziennie, można nawet co drugi dzień wbijać i z obu okienek można wziąć nagrody. Ostatnia aktualizacja, już mniej świąteczna. Dodali osiedle nowe w El Quabracos, więc zajedziemy też zobaczyć, jak to tam wygląda. Lecimy na przecho i jedziemy pierw na pracę. Pokażę wam, jak ona wygląda. Bierzemy Banshee. O, oczywiście rozwalone, więc jeszcze zaliczymy mechanika przy okazji. Oho, jakieś roboty już. A, czekaj, czekaj. Zajedziemy, co tutaj robią. Jakiś wypadek? Nie. A, dziura, dobra. No fajnie, fajnie właśnie, że te dziury się pojawiają. Zawsze to mają więcej roboty we frakcji, urozmaicenia. O! Drifta poleciał. Uuu, prawie wszystkie mechaniki zajęte. No powiem wam, że teraz jak jest grudzień, to tyle ludzi gra, jest 460 osób, a jest prawie 12 w nocy.
Aha. Dobra, jakiś gościu tu bufkiem skacze. Już się naprawiła Banshee, wsiadamy i jedziemy. O, tutaj Emperorek driftuje sobie. I tutaj, jak wspominałem, są odśnieżarki. Akurat zrobili obok tych ładowarek. One są bez wymagań, więc nawet nowi gracze mogą zagrać. Odpalacie. I tak, jest taki efekt śnieżny. Można go wyłączyć pod X-em. O, nie ma, ale to fajnie wygląda, że coś tutaj się dzieje. I odśnieżony dystans. Po prostu się jeździ. No, prosta praca, praktycznie jak sweepery, tylko że rancherem. I jak się minimum przejedzie 5 km, to można już odbierać kasę. I wraca się na bazę, tam jest taki punkt. Ale no dobra, przejadę te 5 km. Przy okazji wam pokażę, ile się zarabia za 5 km. Przejechałem już 5 km i dostałem od razu kasę. Ja myślałem, że to trzeba odebrać, nie wiem, o co chodzi, ale dobra, zajadę. Dobra, tu za długo, wracam tędy. Nie wiem, czemu od razu 218 PLN-ów za 5 km dostałem. No ja nawet sporo, bo to chwilę robiłem. Ale dobra, zajadę. Ja co, podwójnie dostanę tą kasę? Gościu. Gościu. Odjedź. No. 22 PLN-y. Nie wiem, o co chodzi, ale dobra. Zobaczę, jeszcze raz przejadę, a przy okazji pojadę do El Quabracos zobaczyć te nowe osiedla, więc mały timelapsik. Dobra, jestem.
I znowu dostałem kasę, czyli to 5 km na to wychodzi, dostaje się od razu, a jak ma się mniej, to chyba tam. W sumie już zgłupiałem szczerze, nie wiem, o co chodzi, ale to już nieważne. Jesteśmy w Elku Abrakos i tutaj właśnie jest to nowe osiedle. O, a co tam budują? Coś tam jeszcze budują. O, jest jeszcze budowa. No trochę przebudowali te domki, chociaż tutaj dodali tą wiatę. Nie no, trochę. No i fajnie. Większe. Zrobili konkretnie tutaj miejsca. Właśnie fajnie, że tu jest tyle różnych tych osiedli. Gorzej teraz z cenami. Nie wiem, o co chodzi, że te domki te takie drogie, masakra. W jakimś głupim Palomino Creek ten z podjazdem domek to po 150, 200 tysięcy, masakra ile kosztują. No i tyle z osiedla. Nie jest to duże osiedle, ale zawsze kilka domków jest, tak? Tam może zajadę zobaczyć, czekaj, nie tutaj. Zobaczę, co tam z tą budową jest. Może tam jakieś kolejne osiedle, albo jakaś praca. Może to dla ozdoby, ale czy ja wiem? Może i coś budują. Bo tutaj tych naczep chyba nie było, bo tu parking normalnie był. Chociaż szczerze wam powiem, dawno tu też nie zajeżdżałem, <laughs> więc nie pamiętam. Jaka droga, benzyna ponad 6. W sumie stację też niedawno odświeżyli. I teraz wiadomo, gdzie jest LPG, gdzie benzyna. No i elegancko. Wracam na bazę.
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
Jestem na bazie. Zakończ pracę. Łącznie 12 km, a tu otrzymuję za 2 km. No tak, i zauważyłem, że tutaj pisze przelana na twoje konto bankowe. Właśnie mówię, nie rośnie mi kasa, mówię, co jest? Więc to daje co 5 km automatycznie kasę. Zajadę jeszcze, powiem wam, na wyspę tą Blueberry, bo dawno tam nie byłem. Czy coś się zmieniło? Wjeżdżamy na wyspę.
No, jest tutaj tablica. Otwarcie 17 stycznia 2022, ale czas szybko minął. Oczywiście musiałem zderzak rozwalić, więc jeszcze szybko mechanik. Tuning tutaj jest, ale widzę, że tutaj stacji nie odświeżyli. No nie piszę, gdzie LPG, gdzie benzyna. Jezu, tu 6,40 to tam taniej było. Ale podrożała, przecież tu było poniżej 5. Znaczy nie 5, tylko 6, 5 tam. Powiem wam, fajna ta wyspa, taka klimatyczna, jeszcze teraz ten śnieg. Ale chyba się nic nie zmieniło. W ogóle też słyszałem, że ma być oddzielna wyspa, w sensie mapa. Jestem ciekawy, jak to wyjdzie. Tak, jestem już na wyspie, to zajdę do salonu, zobaczę, co tam nowego, jakie są auta. Wiem, że przez ten czas to miałem przerwę, to trochę tych aut dodali. Już nie jestem na bieżąco. Co to jest pierwsze? Klub Classic, 67 tysięcy. No, to niedrogi w sumie. Gamma nie była za mnie, ale ją kojarzę, bo dużo ludzi jeździ, bo ona jest czteroosobowa, więc na transportera można ją wziąć. O, tego nie znam. Remus, to nie za mnie. Chyba, no nie kojarzę, no Remusa nie. Chyba Remusa nie było. Fajnie, że dodają te nowe auta, zawsze tu urozmaicenie. O, a co to jest? Cyper jakiś. Też ładny. Fajny, fajny. Pół miliona, o kurde. Też pół miliona. U, a co to jest? Mesos. A, ja ostatnio go widziałem jeszcze z takim fajnym spoilerem. W tym tuningu niestandardowym, jak to tam tunerzy teraz dodali. Warsztat tuningu niestandardowego, no dobrze. No to ładny, powiem wam, ten Mesos jest. 200 za próbną, abym spróbował, ile to jedzie. A tu Nagoya 200 tysięcy, to jeszcze w miarę. Czterodrzwiowa, no to na transportera, ale ładna, taka spora, długa, no. Ładna. Dobra, zobaczę ten Mesos, ile jedzie. Jestem ciekawy. Ale fajny, fajny. No, w sumie tak się średnio rozpędza. Nie, chociaż, no ale to 1.6. Uuu, prawie 175. No, to ładnie jedzie. Ciekawe, jak tam VMAX. No, ale jednak pół miliona to. Ale fajny, fajny. Taki mały, zgrabny. Ogólnie odcinki są w soboty o 10 z MTA. Dziękuję za oglądanie, dajcie łapkę w górę, subika i do następnego. Cześć.